Hej, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj zobaczymy sobie, jak wygląda rozgrywka na O G Evencie, branie udziału w O G Evencie na publicznym serwerze. Proszę bardzo, mamy O G Event, mamy podstawowe informacje, czytaliśmy je na streamie, to tam zapraszam zaglądnąć. I mamy w pełni starą mapę Polish Car Driving z czasów października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Tak to tutaj wyglądało. No i co, chyba nie pozostaje nam nic innego, jak wziąć sobie jeden z też zupdate'owanych tutaj samochodów i się nim śmignąć. Ten Golf generalnie dostał teraz dużo więcej upgrade'ów autodutko i zostały tutaj dodane działające liczniki, podświetlenie też jest, ale one nie zawsze się ładuje na tej O G wersji, nie wiem czemu. Drugim samochodem, który dostał taki update, jest B M W E trzydzieści sześć. Ono, ono też dostało działające liczniki i tam dużo więcej modyfikacji w autodutku. No i też na tej wersji to podświetlenie liczników tam, znaczy działa, ale bardzo rzadko, często to się nie ładuje. Oho, no i pierwsza rzecz, no to już tutaj widać. Akurat tak się złożyło, że teraz ranek wstaje, więc spoko. A naszym questem jest generalnie aktualnie Visit Bar pod Dzikiem. I właśnie w sumie go ukończyliśmy. I teraz mam nadzieję, że jeszcze nikt na tym nie utknął. W sensie mam nadzieję, że każdy już wie, co to jest Dev Fact. I tego Dev Facta należy przesłuchać, wtedy odblokowuje się osiągnięcie. Bar pod Dzikiem jest najbardziej znanym miejscem w grze. To tutaj odbywały się wszystkie zloty, eventy i roleplay. Co ciekawe, budynek pierwotnie nie posiadał wnętrza. Otrzymał je około miesiąc po premierze, po tym jak zauważyliśmy, ile osób do niego przyjeżdża. Niewątpliwie z miejscem tym związanych jest mnóstwo wspomnień dla wielu graczy. Niestety w prawdziwym życiu bar pod Dzikiem został zburzony na rzecz budowy trasy S sześć na odcinku Sianów-Słupsk. Jednakże w grze pozostanie bez zmian. Chyba dużo osób się ucieszy. Przy niedalekiej premierze aktualizacji z reworkiem Bobrowiczek odnowiony zostanie wygląd baru. To jest chyba jakaś bardzo stara sugestia, gdyż obecnie w grze odwzorowuje on stan na dwa tysiące siedemnasty, a pod koniec dwa tysiące osiemnastego roku budynek został całkowicie wyremontowany. No jak widzicie, tutaj jest troszeczkę szum na tym publicznym serwerze. Co chwilę dzieją się tutaj jakieś rzeczy. O, ty, w ogóle podświetlenie mi się załadowało teraz, nawet nie zauważyłem, bo musiałem szybko rejoin zrobić. Także zobaczcie, jakie to jest ładne w ogóle to podświetlenie. Właśnie to tak wygląda, że na tej O G wersji to się nie zawsze ładuje. A teraz na przykład światła z tyłu mi nie działają kompletnie, nie wiem dlaczego. I mamy tutaj Watch a Train Pass By. Musimy zobaczyć, jak jedzie pociąg, tak w skrócie, czyli udajemy się do Sęczkowa. <laughs> No tak, to będzie typowa aktywność tutaj, że ludzie będą starali się skracać jakkolwiek, wymuszać i inne tego typu rzeczy. Nie wiem, czy tutaj obowiązują, chociaż ty, zasady niby są, nie? W ogóle część jest przetłumaczona na polski, część nie. Golfik ma cztery biegi. O! Patrzcie, akurat pociąg nam się trafił, gitara. O, i mamy pociąg, event task completed, tak wygląda pociąg. Następny task to jest dostarcz dwadzieścia pięć paczek. O, pokażę wam kolejną fajną rzecz, co dotyczy czegoś, co zmieniło się przed eventem, a mianowicie Tutaj nowy interior został dodany do Mercedesa, tutaj E pięćdziesiąt pięć W dwieście jedenaście. Nie ma już drewnianych dekorów, ma troszeczkę więcej podświetleń. Przede wszystkim czerwone wskazówki, no może sprawiają, że ten licznik cały jest minimalnie bardziej czytelny, ale wiadomo, dobrze, tutaj ten digital screen jednak został dodany. Tutaj też są strasznie małe mandaty, więc można cisnąć, raczej nikogo to finansowo nie zaboli. Za zadania generalnie dostajecie też pieniądze, nie? Na przykład za to, za tego taska macie dwanaście i pół tysiąca, więc to bez problemu wam zwróci. Wow, ty, tutaj normalnie można jakiś osobny funny moment do tego eventu nagrać. Tutaj jest same ciekawe serwery, nie? Kopalnia kontentu, oj, oj, oj. Kamikadze i te inne, no na tych serwerach są obecne. U, co, ten, co z tym Lotusem się w ogóle stało? Czemu on ma? Różne części ma w różnych kolorach, no ciekawe. Weźmiemy sobie paczkę i proszę bardzo, w starym stylu oczywiście również mamy nazwę lokacji. Faktycznie ten Lotus to wygląda jak jakiś składany, kurde, z dwóch. Ogólnie można też dostawać, z tego co wiem, z tego co widziałem, paczki do Sęczkowa. Jest to bardzo rzadkie, tak jak w sumie kiedyś, no tym, z tą logiką się tutaj nic nie zmieniło. <laughs> Co jest? I wyobraźcie sobie, że tutaj można wypadać z mapy, przecież tu wcale nie trzeba się starać. No i akurat teraz nam się trafił taki task dosyć monotonny, bo dwadzieścia pięć paczek, no to trochę to zajmie jednak. No na, na publicznym serwerze to już w ogóle będzie dodatkowe utrudnienie. Kolejną taką zmianą jest tutaj to, że właśnie tu jest teraz fotoradar do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Jest to nieco mniej niż w najnowszej wersji, no w sumie o dwadzieścia kilometrów na godzinę mniej. Dobra, Bobrowiczki siedem to będzie gdzieś w tym miejscu, przejdę się kawałek. O nie, maluch na przeciwnym pasie, co jest, ale cisnął. Ogólnie jest to event jeden z prostszych, taki w sumie, z tego co wiem, miał być. Na moment jak to nagrywam, to już ten samochód zdobyło tysiąc osób, a jest sobota dwudziesty siódmy wrzesień. No tutaj takie dymy. Dobra, dostarczymy, szybka dostawa. Kurde, te znaki z kolizją niektóre, nie? Nie wiadomo, który ma kolizję, a akurat w ten, w którego wiedziecie, musi ją mieć, nie? Niektóre znaki dalej mają kolizję na najnowszej wersji. Ło, tutaj jaki normalnie kaskader. No, o, o, o. Ale podbiło mnie. Dobra, teraz sobie weźmiemy E trzydzieści sześć. O, E trzydzieści sześć znowu mi światła nie działają z jakiegoś powodu, nie wiem czemu. O, <laughs> chciałem mówić co tak pusto, ale tutaj już sławnie dużo graczy jest. <laughs> To nieźle. Ej, czekaj, czy ja w ten sposób dojadę? Powinienem dojechać, nie? Patrzcie, jaka tu jest kłótnia. <laughs> Także problemu nie ma, ale się zrestartuję, żeby tutaj to jakoś szło. Ja generalnie na ten event polecam A sześć, a włożyć sobie tutaj czterolitrowe V osiem i sobie cisnąć. Można też to B M W G trzydzieści, ale ono na te drogi, które są na tym evencie, jest trochę gorsze, bo ono ma słabsze prowadzenie, słabszy promień skrętu, co powoduje, że trochę ciężko jest tutaj się utrzymać w pasie ruchu, więc tutaj Audi będzie najbardziej optymalne. Lotusik tutaj ładnie ciśnie przed nami, już my jesteśmy przy Owaksie, to go nie dogonimy, chociaż tak hamuje, żeby byśmy mogli go łatwo w miarę śmignąć. Oho, jeszcze wleci w barierki. Dobra, my tu mamy przy dziewiętnaście, to będzie przy A B C.
<laughs> Ale go wsiąkłem. Brawo, brawo. Tak miało być. Tak zawsze ma być. <laughs> Jeśli chcecie zobaczyć więcej takich treści, koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale. Jeśli chcecie mnie szczerze wesprzeć, możecie zakupić wspieranie, za które macie specjalne bonusy. Nie wiem, czemu ja tędy cały czas wjeżdżam. Chyba jak, jakbym wjechał tak jak tamto Audi w ogóle, patrzcie, pali gumę przednim kołem. O, sęczkowo dostałem, wow! No dobra, mamy udokumentowane. Do, da się dostać czterdzieści osiem sęczkowo. Jest to naprawdę rzadkie, jak ja ile już dostarczyłem. No masę paczek. Także proszę bardzo, mamy potwierdzone, że na sęczkowo coś tutaj można dostać. Cztery domki tutaj są, więc coś tu też powinno być, nie? No i znowu wracamy do szarej rzeczywistości, piętnaście bobrowiczki. Ogólnie to chciałem sobie tak zagrać na tym publicznym, bo na halloweenowym evencie nie miałem zbytnio okazji. Znaczy zapomniałem trochę o tym, cały czas praktycznie na prywatnym grindowałem, no także tutaj widzimy, jak to wygląda. Fajnie, że ogólnie zostało to oddzielone, bo teraz taki młyn dzieje się tylko na tym serwerze, a nie... O kurde! A nie na tym głównym, także dobrze. O kurde, o kurde. <laughs> Co jest? Jak mi się śmignąć udało, dobrze. Hitbox issue. Jak ja się cieszę, że tego uniknąłem. <laughs> Proszę bardzo, pierwszy. Proszę bardzo, drugi. <laughs> Wszyscy polecą normalnie z tej trasy. Zaraz ja się rozwalę. Hopla. Nie, dobra, mi się udało uniknąć rozwalenia. O, drugi raz mam sęczkowo, dobra. czterdzieści dziewięć to będzie tutaj ta brama. Ogólnie jak tak patrzę, to dwie paczki mi zostały. Ja tutaj wychodzę bardziej na minus niż na plus, ale jak mam dostać tutaj do tego taska dwanaście i pół tysiąca, no to, to raczej już wtedy będę na plusie. To jest chyba tak właśnie specjalnie, żeby uzupełniło nam to, co straciliśmy na fotoradarach właśnie. Poza samym oczywiście dowożeniem paczek. Dobra, pomyślałem, że na ostatnią paczkę weźmiemy sobie E dziewięćdziesiąt dwa, tak symbolicznie. Tylnonapędowy, świetnie prowadzący się samochód. Proszę bardzo, event task completed. Visit the amazing camping location. A to sobie dzisiaj jeszcze zrobimy w sumie, w sensie na, na tym odcinku. No wiele osób może nie wiedzieć, gdzie to jest. Jesteśmy na dwudziestym czwartym zadaniu, więc jesteśmy już bardzo niedaleko. Jest nawet minimalna szansa, że, że już mam tego eskorta w momencie, gdy ten film wlatuje na kanał. No i proszę bardzo, amazing camping location jest w tym miejscu. O, mamy tutaj Death Fact kolejny. Listen. Niesamowita lokacja kempingowa jest fikcyjnym miejscem dodanym w zamian za brakujące tutaj budynki. W rzeczywistości w tym miejscu jest dalsza część miejscowości Malechówko, lecz nigdy nie została odwzorowana, gdyż praca w tamtym czasie skupiła się na dokończeniu Sławna. A Malechówko zostaje zapomniane w widocznym stanie. Dlaczego akurat tutaj jest lokacja kempingowa? W premierę gry jeździło po mapie kilka pojazdów A I. Jednym z nich było auto z przyczepą kempingową. Nie mając pomysłu, gdzie mógłby zawrócić, postanowiliśmy wykorzystać pustą przestrzeń i zrobić dla niego w tym miejscu punkt docelowy. To samo tyczy się zbiornika paliwowego bliżej Karwic, on dokładnie tak samo. Został wybudowany na potrzebę zawracania cysterny A I. Jednak gdy cysternę A I usunięto, miejsce zostało wykorzystane pod dostawę dla ciężarówek. Tutejsze miejsce jednak nie ma już żadnego zastosowania, czeka jedynie na rework miejscowości. A jeśli ciekawi kogoś ten kawałek betonu w tle, zasłania on wystający kawałek trawy. W taki sposób się kiedyś rozwiązywało niewygodne sytuacje z terenem. Dobra, mamy ukończony task. Co w ogóle mamy następne? Podróżuj trzydzieści kilometrów.
No nieźle. Jak to oglądacie, to zrobiliśmy już to na pewno na wczorajszej transmisji na żywo. Czyli rozumiem, że to ma podobną historię, że tu po prostu sobie pojazd A I zawracał, jakaś cysterna. No nieźle. Dobra, proszę państwa, dziękuję wam bardzo, że przetrwaliście ze mną te dwadzieścia pięć zadań. O, eskort jedzie, patrzcie. Ja wam dziękuję, ode mnie to tyle, trzymajcie się, cześć!